Czy zawsze byłaś pewna swojej orientacji? Czy masz jakieś tajemnice? Jakie było twoje najbardziej żenujące przeżycie?
Bałam w ogóle właśnie uprawiać seks i tak dalej, bo...
A czy do tej pory myślałaś, że jesteś w ciąży?
Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj robimy drugi odcinek z serii pytania, których nie zadałabym. I w dzisiejszym odcinku będą to pytania.
Takie, których nie zadałabym swojej córce. Prosiłam Was o to, abyście zadali pytania w swoim imieniu, które ja w moim imieniu <laughs> zadam Paulinie. I wyszedł taki problem, jak pewnie przy tych pytaniach do mnie, że bardzo dużo pytań było nakierowanych na seks.
Mhm.
Takich totalnie, wiesz, seksualnych, których Ci nie zadam.
Uff. <laughs>
<laughs> Ale kilka ciekawych pytań też się znalazło, więc myślę, że będzie to ciekawy odcinek.
I czy też na przykład miałaś takie poczucie, że gdyby nie widzowie, gdyby nie te zaangażowane duszyczki, to nie wpadłabyś na takie ciekawe pytania? Bo ja miałam takie wrażenie, gdy przygotowywałam się do odcinka, który nagrałyśmy z tobą tydzień temu.
Nie, przy niektórych pytaniach tak było, masz rację. Żeby już nie przedłużać, bo ja się bardzo niecierpliwie.
No, zaczynamy.
Chcesz tak delikatnie czy z grubej rury?
A obojętne. Możesz przeplatać te, wiesz, emocje i to napięcie, żeby czasem ze mnie zeszło, czasem żeby znowu ciśnienie skoczyło.
E, dobra, e, to ja się ciebie zapytam tak na poważnie.
Mhm.
E, czy zawsze byłaś pewna swojej orientacji?
Tak. Nigdy nie miałam problemu z określeniem, która płeć mi się podoba. Od zawsze byli to chłopcy. Ja byłam tak jak ty bardzo kochliwa i no zawsze zwracali gdzieś tam moją uwagę. I nawet teraz w życiu dorosłym, gdy na przykład gramy w jakieś tam zabawy, czy zrobiłabyś coś tam i nie wiem, robisz jakąś karę albo coś w tym stylu. Po prostu chodzi o takie pytania w gronie znajomych albo sama z Kevinem, jak no gramy sobie w różne gry, to miałam kiedyś właśnie pytanie, y, czy byłabym w stanie być w związku z dziewczyną.
Mhm. Mhm.
I zaczęliśmy y, jakby o tym rozmawiać tak głębiej i na początku sobie myślałam, że okej, mogłabym, bo w sumie nie miałabym problemu, żeby dziewczynę, nie wiem, pocałować, żeby wziąć za rękę, złapać i tak dalej, ale gdy tylko zeszło na temat, no dobra, ale co z seksem, to ja miałam takie, no i się wycofuję.
Mhm. Aha. <laughs>
<laughs> Nie byłabym w stanie całować y, damskiej części ciała. Po prostu uważam, że w ogóle nie sprawiałby mi to przyjemności, a na dzień dzisiejszy nawet jest to dla mnie takie raczej odpychające, że to jest chyba taka dla mnie granica, której bym nie przekroczyła i śmiałam się, że mogłabym być w związku takim platoniczno-przyjacielskim, bo lubię dziewczyny, mogę z dziewczynami robić wszystko, nie czuję się przy nich skrępowana, jak są to oczywiście moje bliskie znajome.
Aha.
Mogłabym mieszkać, malować się, cały dzień obgadywać innych.
<laughs> i tak dalej. Ale no, kończyłoby się na łóżku niestety. <laughs> I wtedy, wtedy bym musiała wykopać ją za drzwi chyba, <laughs> albo sama się wynieść.
A teraz tak, ym, czy masz jakieś tajemnice przed mamą, których nigdy jej nie powiesz? I nie musisz tu powiedzieć teraz tej tajemnicy, tylko czy masz taką tajemnicę, masz coś takiego, o czym wiesz, że, ra- że raczej mi nie powiesz?
No, rozumiem. Mhm. Możliwe, że tak. Nie są to raczej rzeczy jakieś takie, nazwałabym grube i mocne, że nie wiem, coś zrobiłam, przeskrobałam, a czegoś nie powiedziałam, ale może są rzeczy, o których po prostu nie chciałabym mówić mamie, ze względu na to, że jest moją mamą i nie są to też rzeczy, które właśnie warto by było, żebyś wiedziała.
Mhm.
Po prostu nie mam potrzeby się tym dzielić.
Mhm. Mhm.
Natomiast no to właśnie, no na pewno są rzeczy, których ci nie powiem, ale nie są to rzeczy jakieś takie mocne, grube i nie wiadomo co, że nie wiem, coś spróbowałam albo coś i ci nie powiedziałam, bo się boję albo cokolwiek takiego. Po prostu, no są tematy, o których nie poruszamy i czemu ja miałam to robić? <laughs>
Okej. Znaczy, to jest odpowiedź, y, jakiej się spodziewałam.
To chyba takie normalne, bo naprawdę wiem, że mogę ci powiedzieć wszystko i może gdyby kiedyś był poruszony ten temat, to stwierdziłabym, okej, czemu miałabym tego nie powiedzieć?
No. Mhm.
I może bym to powiedziała, ale w że tego nie wiesz, więc można powiedzieć, że jest to tajemnica. Natomiast nie, nie mówię, że nigdy ci tego nie powiem, bo może w rozmowie wyjść tak, że, że tak.
Mhm. Mhm. Ale to jest całkiem zdrowe, gdy ma się tajemnicę. Każdy ma jakieś tajemnice. Każdy coś musi zachować dla siebie, aby być sobą, dokładnie.
Być sobą?
Nie wszystko jest, wiecie, na pokaz, nie wszystko jest do powiedzenia dla innych, dokładnie.
Dla innych po prostu.
A czy zrobiłaś coś głupiego w latach nastoletnich, czego nie powiedziałaś rodzicom? To już wiesz, wiesz, chodzi o coś takiego błahego.
Pewnie tak, ale takie rzeczy się często przypominają w rozmowie, bo ktoś do czegoś nawiąże i tak teraz nie powiem ci, co mogłam zrobić głupiego, ale na bank coś takiego było, no bo ja byłam ogólnie grzeczna, no ale po prostu, no takie głupotki się zdarzają, więc na sto procent <laughs> zrobiłam coś głupiego, tylko w tym momencie, no szkoda, bo pewnie bym to powiedziała, ale samej mi się po prostu nie przypomina taka sytuacja.
Dobrze, to ty myśl y, o tym czymś i może w ciągu nagrywania tego odcinka ci się to przypomni i, i, i może nam opowiesz.
No. Tak. Przypomnij mi się, no. Kurczę, no nawet chciałabym sobie coś fajnego przypomnieć i się pośmiać.
Jakie było twoje najbardziej żenujące przeżycie? To już y, o tym czymś mogę wiedzieć, ale co tak wiesz, utkwiło ci w pamięci, czego się wstydzisz?
O, żenujące. Nie wiem, czy najbardziej żenujące, bo to znowu ciężko, bo to jest takie pytanie, do którego się musisz przygotować. To nie jest coś, co ja czuję, tylko coś, co nawiązuje właśnie do moich wspomnień i przeżyć.
Mhm.
A no właśnie, o pewne, pewne rzeczy są gdzieś tam zakopane i trzeba je długo <laughs> odkopywać, albo musi być jakiś impuls, nie?
No.
Więc może nie, nie wiem, czy to była najbardziej żenująca rzecz i aktualnie Pewnie... Um, nie jest, o, o tak powiem, nie jest to żenujące i w tamtym momencie nie było to żenujące, ale z perspektywy czasu, jak sobie myślę o tym, to mam takie, ja nie mogę, Paulina.
No. Ale wiesz, że o tym musisz, po-, o, to, to musisz nam opowiedzieć.
Tak, już, już to opowiadam. Byłam y, bardzo zakochana jako nastolatka w jednym chłopaku i strasznie mogło mi wyjść z głowy. I nawet jak był taki moment, pisaliśmy i ja miałam wrażenie, że on też coś do mnie czuje, ale nigdy jakby nie byliśmy stricte w związku, chodziliśmy razem za rękę, na, na jakieś tam randki i tak dalej, ale zawsze, zawsze miał jakiś taki stop, że nie chciał jakby, no nie chciał wejść w tą relację. I tak sobie teraz myślę, że ja się nie dziwię, że on w ogóle i tak długo wytrzymał i był dobry, bo bardzo nie chciał ranić moich uczuć. Ale nie, jakoś tak w ostatnim czasie bardzo przypadkowo trafiłam na screeny naszych rozmów, które wysyłałam y, jakiejś tam przyjaciółce. Przeglądałam z nią udostępnione zdjęcia, bo się kupę razem nie widziałam i mówię, a poprzypominam sobie, jak wygląda, co tam razem robiłyśmy i tak dalej. I trafiłam na tego screena, wiesz co tam było napisane? Hejka! Yy, I tam, no hej, coś tam, coś tam, co tam u ciebie i chwila takiej rozmowy, a potem ja już jestem taka dorosła, ja już w taki dorosły sposób piszę, co nie? A on coś tam, co masz na myśli, nie? A ja, no bo daję mniej emotek. I ja mam takie, <laughs> czy ty chciałaś mu dziewczyno zaimponować? Co? Co ty miałaś w głowie? I teraz mam takie...
Wow, daje mnie. To ja jestem całkowicie dorosła, bo ja y, emotek Paulinie w ogóle nie wysyłałam.
Ty nawet iks D nie rozumiesz, tak?
<laughs>
Ale jakby nie wiem co, to musiało być z jakiegoś kontekstu. Może ktoś kiedyś mi powiedział, że zachowuję się dziecinnie, bo daje dużo emotek i wiesz, mnie to gdzieś tam zakuło.
No.
Myślałam o tym i potem chciałam mu za wszelką cenę pokazać, że już się zmieniłam, że jestem inna, <laughs> że jestem dorosła.
Nie daję emotek.
I po prostu takich sytuacji, gdzie z perspektywy czasu to jest straszliwie żenujące, bo po prostu to, to był najgorszy tekst na podryw ever. To się po prostu nawet nie umywa do tego w stylu spadłaś z nieba, bo to jest po prostu cringe, a jak sto pięćdziesiąt, ale to nie jest żenujące, ale żenujące jest w momencie, kiedy ty myślisz, że jesteś super i z perspektywy czasu okazuje się, że nie za bardzo.
Ale z drugiej strony y, dla niego w tamtych czasach, kiedy mieliście naście lat tylko, no to może to też był taki dorosły tekst.
No. A może to właśnie był ten powód, dla którego teraz nie jesteśmy razem. Dajcie znać, jeżeli wy też przypomnieliście sobie o jakichś takich śmiesznych sytuacjach, rozmowach z waszych nastoletnich lat. Bardzo chętnie sobie o tym poczytam i też się pośmieję.
Jeśli mogłabyś zmienić coś w sobie, co by to było?
Okej. Mm, uważam, że przez większą część swojego życia za bardzo się wszystkiego bałam i pewnie dalej tak jest.
Mhm.
To, że bardzo często byłam mm, zbyt bardzo kontrolowana przez was i bardzo mocno było widać przez większość mojego wychowania, nawet jak miałam te osiemnaście lat, tą taką nadopiekuńczość, to nie wiem, we mnie się chyba wyrobił taki system wyłapywania jakichś takich okazji, które mogłyby być zagrożeniem i uważam, że jest ich zbyt dużo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że po prostu aż nadgorliwie myślę o tym, że może się stać coś złego, jeżeli zrobię to, to, to i to, i to, i to, i to i bardzo mocno myślę o tych konsekwencjach. A czasem po prostu fajnie byłoby coś przeżyć i nawet po prostu pomyśleć sobie, to było głupie, co zrobiłam, ale to zrobić.
Mhm. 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 A teraz jesteś taka zbyt ostrożna.
Zbyt, zbyt bardzo.
Mhm.
I nie podejmuję ryzyka.
Mhm.
Bezpieczny teren jest dla mnie super. Jak tylko się dzieje coś, czego się nie spodziewałam, to we mnie się robi stres. I jak ja mam się teraz zachować i analiza. Nawet jak jestem na imprezie i na przykład, nie wiem, jest jakaś sytuacja, że dziewczyny mają luz, bawią się i tak dalej, to dla mnie to jest nawet w momencie, kiedy, nie wiem, jestem po drinku i człowiekowi się wtedy wyłączają takie receptory zmysłu, że żeby badać, szukać, zastanawiać się, a we mnie jest zawsze sto procent skupienia yy, i takiego lampka jest inaczej niż ja myślałam, że będzie.
Mhm. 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 No, no, no.
Ktoś się pojawił w naszym otoczeniu, coś się pojawiło w otoczeniu, trzeba to zlikwidować <laughs> i po prostu, no bardzo jestem zbyt ostrożna.
I to byś chciała zmienić.
Tak. Na pewno też są jakieś jeszcze rzeczy, ale powiedzmy, że o tym ostatnio sobie myślałam i stwierdziłam, że tak, no właśnie takie zbyt bardzo dbam o swoje życie, nawet ten strach związany z tym, że latam samolotem i bardzo się boję właśnie tego, że nie wiem, spadnie i mnie nie będzie.
Mhm. Mhm.
I, i umrę. I to jest dla mnie właśnie coś takiego, że mam takie poczucie, że ja sama się na to narażam, więc to jest głupie, co robię i obarczam siebie tą jakby winą za ewentualne konsekwencje.
Ojejku.
I wydaje mi się, że właśnie przez to się boję latać.
A co najbardziej lubisz w byciu dorosłym?
No chyba właśnie ten luz, bo mimo tego, że, e, że ja sama jakby siebie kontroluję i bardzo dużo mam właśnie postawionych granic i jestem konsekwentna i tak dalej, to i tak chyba właśnie mam po prostu większy luz niż miałam jako nastolatka. Że jest już lepiej niż było, natomiast i tak no dalej jestem gdzieś tam taka spięta.
Mhm. Mhm. Czyli ten luz lubisz w byciu dorosłym. Nie to, że wreszcie mama ci nie mówi, że masz, wiesz, o dwudziestej drugiej być w domu, nie?
Tak. No ale to jest właśnie ten luz.
Aha, mówisz o takim luzie, takim, że...
Ogólnie, życiowo po prostu.
Mhm.
Mogę sobie być kim chcę, robić co chcę, wrócić o której chcę.
Okej.
Nawet nie wiem, bo teraz pomieszkujemy u was I nie wiem, jak byłam mała, to chociażby zastanawiałam się, o której pójdę spać, czy cokolwiek, o tych konsekwencjach, że będę rano niewyspana, że się spóźnię do szkoły, że będziesz na mnie krzyczeć, że będziesz zła, że to zrobiłam, czy coś w tym stylu.
Mhm.
A teraz mam takie, że to jest moje życie i nawet jak ja się spóźnię, to ja się spóźnię i to będzie moja wina, ale też jakby oprócz, jakby, no właśnie nie ma nade mną nikogo z batem, że mnie okrzyczy albo coś, lubię to, to, to swobodę.
Mhm. <laughs> A czy bałabyś się powiedzieć mamie o niespodziewanej ciąży, jeżeli spóźniał się okres?
Mhm. Chyba nie. Bo zawsze o tym rozmawiałyśmy i z tego co pamiętam, to zawsze czułam wsparcie rodziców. O, ja tak, miałam taką rozmowę z przyjaciółką. Ja pamiętam, jak powiedziałam właśnie do niej to, że, bo gadałyśmy właśnie, co by było, jakbyśmy zaszły w ciążę, nie?
Mhm. Ale kiedyś.
I tak, jak miałam te piętnaście szesnaście lat, co by było, jakbyśmy zaszły w ciążę.
Mhm. Mhm.
Bo to był czas, kiedy badało się tą sferę seksualną, zastanawiało się, czy się zdecydować na pierwszy raz, czy jeszcze poczekać. No i ona zadała mi właśnie pytanie, czy tam bym się bała i tak dalej. I ja zawsze wiedziałam, że na rodziców mogę liczyć. Pamiętam, że właśnie, to też chyba kilka razy mówiłam, że na swoją ciocię tak samo, bo ona nawet jak miałam tam trzynaście lat i byłyśmy razem u niej w zakładzie, tam szyłyśmy suknię, to ona właśnie powiedziała: Paulinko, jak zajdziesz w ciążę, nie bój się, my damy radę, będziemy cię wspierać. I to po prostu wiadomo mi jest, że ona nie myślała wtedy, że jako trzynastolatka <laughs> uprawiam seks i będę miała dziecko, ale chciała mi za wszelką cenę po prostu wychowywać mnie też w takiej świadomości, że nie mogę się bać rodziny i tego, co powie rodzina. I to było bardzo fajne i uważam, że bardzo potrzebne, bo nie bałam się ani was, rodziny raczej też nie.
Mhm.
Myślę, że nawet jakby tam powiedzieli, o szybko, żadnemu, nikomu się to nie zdarzyło w naszej rodzinie, byłoby to nowum i byłabym obgadywana <laughs> pewnie i tak dalej, ale nie byłabym przez to w cudzysłowie biczowana, yy, karana <laughs> czy coś takiego.
Mhm. Mhm.
Pewnie wszyscy by kochali to malutkie dzieciątko i tyle. Natomiast bałam się reakcji internetu i to było dla mnie okropne, bardzo obciążające.
Mhm. Pamiętam.
I ja y, bardzo się bałam w ogóle właśnie uprawiać seks i tak dalej, bo mówię, a co jak wpadnę? Co na to powie internet? Bo mamy super relacje i ja mówię, i, i co wtedy jakby też konsekwencja, jak ty będziesz postrzegana, jeżeli ja zajdę w nastoletnią ciążę, to ty będziesz postrzegana jako osoba, która nie dopilnowała swojego dziecka.
Pamiętam.
I będą obarczali też winą ciebie i będą ciebie wyzywali jak od, zły, od złych matek po prostu.
To pod tym kątem o tym nie myślałam.
I, i też, no mnie też, tak!
Bardziej pamiętam rozmowę, jak ty się bałaś.
Ale to jakby, to, to dotykało wielu aspektów.
W odniesieniu do siebie. Mhm.
Mnie by hejtowali, ciebie by hejtowali, nasz wizerunek by się zmienił i po prostu chodzi o całokształt.
Może tak, no.
Wiesz, nagrywałyśmy razem.
I, i bałabym się tego. Uważam, że nie wiem, no jakby ten czas nastoletni nie jest dobry na to, żeby być mamą, bo naprawdę jak pamiętam siebie jeszcze trzy lata temu, to i powiedzmy, że byłam już pełnoletnia, bo miałam dwadzieścia lat, ale wydaje mi się, że i tak to nie był dobry czas na dziecko.
Mhm.
Jakbym zaszła w ciążę, poradziłabym sobie, ale uważam, że to był i tak głupkowaty czas w moim życiu.
Mhm.
To nie było też tak, że miałam codziennie imprezę i po prostu tylko imprezę i byłam w jakimś <laughs> ciągu imprezowo-alkoholowym czy cokolwiek, ale po prostu lubiłam właśnie tą wolność, to wyjście na miasto, to, że o piątej rano przychodzą do mnie znajomi na chatę i nagle mi ktoś w nocy puka, że potrzebuje noclegu, a ja mówiłam, chodź, dawaj do nas! I po prostu żyłam inaczej i nawet jak wydawało mi się, że byłabym super mamą, to miałabym wrażenie, że to... Mm-mm. To nie był czas na dziecko.
Mhm.
I to by mnie chyba... Nie, no nie wiem. Po prostu wydaje mi się, że teraz byłoby okej, bo mam już inne życie niż miałam, mam inne myślenie niż miałam i teraz mogłabym być mamą, ale wtedy nawet jak mi się wydawało, że tak, to chyba nie do końca.
Mhm. Mhm. Bo ja pamiętam, że ty mówiłaś wtedy, że...
I tak byłam taka dziecinna trochę właśnie, pstro mi było w głowie, no ale ja też jakby nie obarczam siebie winą za to, bo miałam dwadzieścia lat i miałam do tego wielkie prawo.
Tak, oczywiście.
Ale i tak miałam pstro w głowie. A teraz już jednak te wartości, priorytety, moje życie wygląda już zupełnie inaczej niż kiedyś.
Ale o tym dowiadujemy się y, później.
Tak.
Z perspektywy czasu możemy właśnie swoje zachowanie jakoś przeanalizować i, i pomyśleć sobie, ale ja byłam głupia.
Tak. No i wiesz, i ja nawet, Boże, ja nawet jak miałam szesnaście lat, to mi się wydawało, że jestem dojrzalsza od znajomych i bardzo często to było widać, ale chociażby w takich głupich zachowaniach, że nie wiem, tu napisałam, że jestem doroślejsza, bo nie wysyłam emotek.
Tak.
Jakby to nie jest <laughs> materiał na matkę.
A czy do tej pory mm, myślałaś, że jesteś w ciąży, więc wiesz, był taki okres, że, że myślisz sobie, o kurczę, y, spóźnia mi się miesiączka, całkiem możliwe, że jestem w ciąży.
Właśnie nie. E, nigdy nie miałam czegoś takiego, że jestem w ciąży i nawet jak nie miałam miesiączki, to ty mi mówiłaś, zrób test ciążowy. Ja mówiłam, na bank nie jestem w ciąży, zrób ten test. Nie wiem, jakoś tak czułam po prostu wewnętrznie, że mm, nie, to, to nie jest ten stan.
Mhm.
I po prostu ciało podpowiadało mi, że nie jesteś w ciąży, że nawet gdybyś mogła być, bo nie wiem, no uprawiałam <laughs> seks, więc zawsze jest takie ryzyko, to i tak ciało mi po prostu,
Mhm. Mhm. Zawsze jest takie ryzyko, jak uprawiacie seks, pamiętajcie o tym.
to, to zawsze miałam po prostu takie poczucie, nie, to nie jest to. Ja bardziej właśnie w tą stronę, że jestem chora, że coś mi się dzieje niedobrego, niż w tą, że jestem w ciąży i uważam, że no intuicję mam na bardzo <laughs> wysokim poziomie.
No ja ci powiem, przyznam się y, publicznie, bo to w sumie nie jest nic żenującego, po prostu życie, że my mieliśmy datę ślubu wyznaczoną na pierwszego sierpnia, a ja w lutym bardzo, bardzo się bałam tego, że jestem w ciąży.
No. Aha.
Jeszcze przed ślubem. I to był tak, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec.
I bym była, wiesz, nie, nie wiem, w którym akurat momencie mogłabym być w ciąży, w tamtym momencie, kiedy ten test robiłam, ale to było takie, o Boże drogi, będę w siódmym, tak, będę w siódmym miesiącu ciąży, jak ja będę w sukience wyglądać, wiecie, w myśli byłam piękna w białej sukni, a to była po prostu trauma, to była po prostu tragedia, to był jedyny, jedyny moment, kiedy myślałam, że jestem w ciąży i nie chciałam w tej ciąży być.
Okej, szósty. No, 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 no. Że z ulgą zobaczyłaś tą jedną kreskę. Okej.
Bo to był naprawdę nie ten czas. Jeszcze żeby to był czerwiec, że wiecie, do ślubu dwa miesiące, no to ten brzuszek idzie gdzieś ukryć.
No brzuszka jeszcze nie ma praktycznie, no.
Ale, no, ale jejku, jak ja się wtedy bałam, to była dla mnie po prostu tragedia. Kolejne pytanie, które chciałby znać, na które odpowiedź chciałby dostać każdy rodzic. Czy kryłaś się z piciem alkoholu przed rodzicami albo imprezami? Hmm.
W sensie, czy kryłam się z imprezami?
Czy, czyli kryłaś się z imprezami albo z piciem alkoholu przed rodzicami? O tak to chyba powinno brzmieć. Przyznaj się matce swej teraz.
Ale to już też poruszałyśmy kilkukrotnie, moja droga.
<laughs>
Na imprezy zaczęłam wychodzić dopiero jak miałam osiemnaście lat.
Mhm.
Natomiast było tak, że mm, próbowałam pić alkohol przed osiemnastką, ale to właśnie było tu na kolonii jakiegoś łyczka, drineczka, coś jednego, ale ja właśnie miałam bardzo dużo tych granic zawsze, ograniczeń w głowie, myślałam o tych konsekwencjach, bałam się tego, że obiecałam mamie, że nie będę przed osiemnastką i za bardzo to mnie obciążało, więc nigdy nie miałam takiego luzu i takiej imprezy i takiego po prostu zrobienia czegoś na nielegalu, nawet jakiegoś drineczka gdzieś pokryjomu od kogoś, wiesz, się napiłam, to miałam takie dosyć. Nie, nie, nie mogę, ale źle, wiesz o co chodzi. Więc no, to raczej, no i nie, no, na to nawet wtedy nie było się czym kryć, no.
Pytanie na poważnie. Czy jest coś w wyglądzie u innych kobiet, co ci się podoba, ale sama nie chciałabyś tego mieć? Na przykład u innych podoba ci się, nie wiem, duża pupa, ale ty wolisz swoją mniejszą.
Nie, to raczej jak mi się coś w kobietach podoba, to też bym tak chciała mieć właśnie. Nie mam czegoś takiego, że coś mi się u kogoś podoba, ale ja bym tak nie chciała.
Mhm.
No bo jak mi się podobają brązowe oczy, to chcę mieć brązowe oczy.
Okej.
Jeżeli podobają mi się długie włosy, to fajnie by było, gdybym też miała długie włosy. Jeżeli, nie wiem, podobają mi się czyjeś cycki, to mówię, takie cycki bym chciała mieć. Albo to samo z pupą, albo to samo z nogami.
Mhm.
Więc raczej, jeżeli po prostu widzę ładną kobietę, to mówię, a, chciałam być taka piękna jak ty. <laughs>
<laughs> No dobra, a jak to jest z wami, dziewczyny? Czy y, inne kobiety mają takie cechy fizyczne, które wam się podobają, a wy byście tego y, nie chciały mieć? Bo, bo właściwie do tego pytania podchodziłam jako tak, jako mm, Że można by coś takiego w fizyczności innych kobiet mieć, czego...
No ale nie wiem, no na przykład...
A ty mi uzmysłowiłaś, że w sumie jak coś nam się u innych podoba, to też to chcemy mieć.
No. Znaczy może jesteś taka jak ja, a widzowie są inni. <laughs>
Dlatego właśnie zadałam naszym kochanym widzom y, to pytanie. Jestem ciekawa, czy macie tak jak my w sumie.
Ale na przykład zdarzają się też osoby, nie wiem, tak mi teraz przyszło do głowy, że nie wiem, na przykład nos taki y, sępi albo coś takiego, że uważam, że na przykład komuś bardzo pasuje i że dodaje mu jakiegoś tam właśnie charakteru i w ogóle, ale nie wiem, czy ja bym się sobie podobała z takim nosem. Tylko to jest znowu inna kwestia.
Aha, czyli coś, co, coś, co nie jest w kanonie piękna, tak?
No.
Tylko jest to jakaś cecha, która wyróżnia tą osobę i tylko tej osobie dodaje y, jakiegoś powabu, tak?
Tak, teoretycznie tak, no. Tak. Tak, no.
O tym mówisz.
No.
Mhm.
Bo uważam, że właśnie matka natura raczej, raczej w, powiedzmy w dziewięćdziesięciu kilku procentach y, tworzy nas y, takich proporcjonalnych do samych siebie.
Mhm.
Że na przykład ja jakbym miała jednak, nie wiem, większą pupę, to nie wyglądałabym już tak samo, tylko może gorzej, tak?
No. No.
Że po prostu tacy jak jesteśmy, to jesteśmy piękni. I na przykład, no nie wiem, ja się urodziłam z takim nosem, więc ciężko by mi powiedzieć, co by było, jakbym miała garba na nosie, ale uważam, że są takie osoby, którym totalnie to pasuje, bo szczęka jest na przykład bardziej zarysowana, oczy są, nie wiem, głębiej w oczodole.
Mhm. Aha, aha.
I mówię, no jak ty byś miała dziewczyno prosty nos, to byś nie wyglądała już tak charakternie, jak wyglądasz teraz.
Mhm.
I bardziej o to, bardziej o to mi chodzi.
No, masz cudowne podejście.
Chociaż uważam, że są elementy, które można zmieniać, tylko yy, niektóre są tak bardzo charakterystyczne, że tworzą tą osobę.
Mhm. Tak.
I na przykład ja mam wrażenie, że ja jestem bardzo taka neutralna, że ja się tak nie wybijam niczym z tłumu, że jestem po prostu, nie wiem, no kolejną dziewczyną w typie słowiańskiej <laughs> urody, że nie mam w sobie chyba, tak mi się wydaje, tak siebie po prostu postrzegam, coś aż tak charakter, charakterystycznego, czego nie przypisałbyś innej osobie.
Masz rację. Mhm. Mhm. Mhm.
I na przykład jest mnóstwo dziewczyn, które ludzie oznaczają, wyglądasz, wygląda jak ty, wygląda jak ty, albo ty wyglądasz jak ona.
Mhm. Tak, tak, tak.
Czyli to znaczy, że jestem bardzo uniwersalna i taka jak inni.
Mhm. Mhm. A czy miałaś, córeczko, kiedyś zaburzenia odżywiania i bałaś się o tym nam powiedzieć?
Nie, nie miałam nigdy zaburzeń odżywiania. Miałam czas, chyba to była szósta klasa podstawówki, gdzie próbowałam się odchudzać i wbiłam sobie wtedy w łeb, że będę piła jedną butelkę wody dziennie, będę jadła jedne płatki musli dziennie, nie wiem, i jedną bułkę, powiedzmy, bo właśnie wtedy najbardziej było we mnie widać, że z dziewczynki robię się bardziej kobieca.
Mhm.
Ja nie mówię, że miałam dwanaście trzynaście lat i zrobiłam się kobieca, bo dalej miałam figurę dzie- dziew- dziecięcą, dziewczęcą, nastoletnią, ale to było widać ten przeskok, dziecko, a nastolatka.
Mhm.
I zaczęło się robić bioderka, zaczęło się robić troszkę brzuszek i ja z perspektywy czasu no brzucha tam nie widzę. Nawet jak już potem znowu wróciłam do jedzenia swoich ulubionych rzeczy, to miałam takie... Wyglądam dobrze, ja w ogóle zawsze byłam super szczupła, miałam super płaski brzuch i z perspektywy czasu myślę sobie, tu się puknij. Ale no czasem tak jest, że ktoś coś powie i to wbije się w głowę, ale to nie było właśnie zaburzenie odżywiania, bardziej po prostu konkretna chwila.
Mhm.
W tym momencie sobie pomyślałam, że warto byłoby, żebym dbała o to, co jem. I nie wiem, po prostu nawet to nie była dieta, którą przeczytałam w internecie, tylko ja sobie tak ubzdurałam, że po prostu będę się tak odżywiała, bo tak.
No.
No ale to właśnie krótko trwało i no, no mówię, no z dwa tygodnie, nie, nie dłużej.
To dobrze.
Więc to no nie było zaburzenia odżywiania, bardziej jakaś taka no chwila, nawet nie załamania, no coś w tym stylu.
No po prostu coś ci tam w głowie zakiełkowało i, i, i nie wyrosło.
Tak. Tak.
Bardzo dobrze.
Natomiast nawet jak miałam taki czas, że na przykład drastycznie schudłam, to też y, było to przez aparat, bo nie mogłam nic jeść.
Tak.
Więc ja po prostu nawet nie to, że nie chciałam jeść i się głodziłam, tylko mnie po prostu tak bardzo bolały zęby, non-stop, notorycznie, po prostu permanentnie. Ja nie jadłam, nie gryzłam, nie jadłam kanapek, nie jadłam owoców, niczego, co jest twarde. Nawet zrezygnowałam z jedzenia chipsów, bo mnie to po prostu bolało. Gryzienie sprawiało mi przeogromny ból przez prawie trzy lata, jak ten aparat nosiłam, więc wtedy faktycznie bardzo dużo schudłam. I to wciąż nie było zaburzenie odżywiania. Więc nawet jak były wahania sylwetkowe w moim życiu, to nigdy przez to, że psychika powiedziała mi, że powinno być inaczej, a wyglądam jak wyglądam.
Dobrze. Bardzo dobrze, kochanie. Jestem dumna z twoich odpowiedzi, ponieważ usłyszałaś właśnie ostatnie pytanie.
Tak? Już? Tak szybko?
Tak szybko.
<laughs>
Ja też miałam takie poczucie, że tych pytań będzie więcej, a ten czas tak szybko minął.
No proszę.
I przypomniała ci się jakaś historia?
Nie, bo myślałam już o odpowiedzi na pytania, więc nie, no nie było czasu na to, żeby myśleć o tych historiach, ale jak mi się coś przypomni, to nagram TikToka albo poruszymy tą kwestię w bardzo kobiecym podcaście.
<laughs>
Także wbijajcie na nasze inne social media, takie jak właśnie TikTok, Instagram, Facebook pod hasłem O Matko i Córko i także YouTube pod hasłem Bardzo Kobiece Tematy. I to tyle od nas dla Was.
No zapra- tak.
Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, czekamy na Wasze pytania, historie i inne takie odpowiedzi tutaj pod tym filmem. Koniecznie chcemy Was zaangażować, więc dajcie z siebie wszystko. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale i Córko.
O matko. Papa, kochani.
Bye!